Siemaneczko, ja jestem Bocian, a dzisiaj mamy 20 kwietnia, czyli rozstrzygniemy sobie nasz giveaway, w którym wzięło ponad 60 osób. Także od razu weźmy sobie nasz link, chociaż w sumie już wziąłem wcześniej i załadowałem stronę. Znalazłem jakąś, nie wiem, randomowy losowator tych komentarzy. Jeszcze odświeżę tą stronę, żeby nie było, że coś ustawiłem, no nie. Jeszcze raz se odświeżymy. Ok. A więc tak, będziemy losowali 5 naszych nagród, zaczynając od najmniejszej, idąc do naszej nagrody głównej, czyli naszego Paysafe Carda. Pierwszy skin to będzie Ump. Zobaczymy, kto więc wygrał naszego Umpa. A więc naszego Umpa wygrał Macik 1338. Gratulacje dla Macika. Pod koniec odcinka powiem wszystkim, którzy wygrali, co należy zrobić, żeby otrzymać tego skina. Dobra, drugi nasz skin to będzie bodajże MP7. Tak, to będzie MP7. A MP7 wygrywa KPX79. Gratuluję. Następny skin wygrywa Very Nice Nick Corporation. O nie, sorry. Nie, nie ma tu naszej nazwy Steam, znaczy twojej nazwy Steam. Także losujemy jeszcze raz. Więc wygranym jest Szymon Mordel, czyli Jabba the Hutt. Ok. Teraz przechodzimy do AK. Czy AK wygrywa? Nie, nie ma naszej nazwy. Ok, czyli AK wygrywa Paweł 69. Oryginalny nick, bardzo oryginalny. I teraz zaczynają się już te nagrody bardziej punktowane, czyli nasze SSG. I SSG wygrywa... Jeszcze raz. <laughs> SSG wygrywa... SSG wygrywa... Jeszcze raz Jabba the Hutt. Dobra, może nowa zasada. Tylko jeden skin na jedną osobę. A więc naszego SSG wygrywa Aduś Adzik. Gratuluję. I teraz będzie nasza nagroda główna, czyli PaySafe Card 20 zł. Fuh, ten wielki moment. PaySafe Carda wygrywa Morda? Nie jestem pewny, czy to jest jego Steam. Zaraz to sobie zweryfikujemy.
Nie, to nie jest jego nazwa Steam. A więc jeszcze raz. I Paysafe Carda. To znowu nie jest tu, o co prosiłem. Paysafe Carda wygrywa Bulson 07. Gratulujemy dla Bulsona za wygranie nagrody głównej. A więc teraz tak, wyjaśnię, co należy zrobić. Wszyscy, którzy wygrali, proszę, żeby dodali mnie do znajomych na Steamie. A najlepiej, żeby zostawili komentarz i ja napiszę wszystko szczegółowo dla każdego oddzielnie. Paysafe Carda też podam na priv oczywiście. I to chyba będzie wszystko w tym odcinku, także dziękuję, że oglądaliście. Pewnie będą sporadyczne jakieś jeszcze giveawaye pewnie w przyszłości. Także zapraszam do śledzenia mojego kanału na bieżąco. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia.
Yeah.